O, cześć. Fajnie Was znowu widzieć. Rozbrykaliśmy się troszkę w tym s-a-wie, nie? Organizujemy szkolenia, organizujemy spotkania. Jesteśmy chyba najbardziej aktywną grupą pośredników w całej Polsce. No nie wiem, czy jakakolwiek grupa, stowarzyszenie, czy korporacja organizuje więcej wydarzeń niż jednotygodniowo, bo w zeszłym roku s-a-w zorganizował chyba 60 czy 70, nie pamiętam już, spotkań w roku, a w roku mamy tylko 52 tygodnie, więc częściej niż raz w tygodniu coś w s-a-wie się dzieje. A tak jak mówię, rozbrykaliśmy się troszkę i ciągle nam mało po rewelacyjnym szkoleniu z Magdaleną Strzelecką z Łodzi. Tym razem przygotowujemy szkolenie z pośrednikiem ze Stanów Zjednoczonych. Właśnie się dowiedziałem, że przyjął nasze zaproszenie. Będzie u nas w maju, opowie o współpracy, o zasadach współpracy i dlaczego to ma sens. Mam nadzieję, że przekonamy do takich działań jak w s-a-wie, do takiej współpracy większą ilość pośredników, bo to po prostu się opłaca. To cały rynek amerykański to udowadnia i no w tej chwili znaczna część rynku trójmiejskiego. Współpracujemy razem, zarabiamy razem, no może to już nie jest ta część ekonomiczna, ale też spotykamy się razem, bawimy. To, co było głównym takim problemem dla większości pośredników, że zostanę oszukany, albo no w każdym razie zakładano tak na początku tą złą wolę tej drugiej strony, to praktycznie nie występuje. Po 3 latach ścisłej współpracy w s-a-wie naprawdę może kilka jakichś spornych sytuacji wyniknęło i to też czasami po prostu z tego powodu, że ktoś regulaminu nie doczytał. Myślę, że taka współpraca, że ma sens, to ja wiem, wiedzą wszyscy, którzy zarobili w s-a-wie i wszyscy, którzy zarabiają. Wzrasta ilość ofert, co jest takim znakiem, że pośrednicy zaczęli troszkę inaczej rozumieć s-a-w, bo na początku chcieli tylko korzystać z ofert, które były tam wprowadzane, a w tej chwili sami widzą w tym sens, że wprowadzając ofertę zarabiają, bo ktoś pomoże im szybko sprzedać. I
Zarządzanie, wymiana zamka Rdestowa, Gdynia, Polska.
o właśnie, mój komputer pokładowy delikatnie przypomniał mi, że zarządzam mieszkaniami na wynajem i między innymi wykonuję też pracę prostego ślusarza, czyli wymieniam zamki, jak wyrzucam najemcę, który był, no powiedzmy, niezbyt uczciwy. No ale to inna sprawa. Tak więc, jeżeli Chcecie posłuchać, jak to robią w Ameryce, ale nie ogólnie, tylko szczegółowo, po prostu. Naszym gospodarzem w Chicago był właśnie nasz wykładowca. Opowiedział nam wiele o Chicago, ale też o zasadach współpracy. I myślę, że będzie w stanie przekonać niedowiarków, że to się opłaca. No, czasem fajnie usłyszeć to wszystko od kogoś z zewnątrz. Więc serdecznie zapraszam na majowe spotkanie. Szczegóły oczywiście wkrótce, bo to mówię o tym w momencie, kiedy potwierdziłem to, że takie spotkanie będzie. To do zobaczenia w maju. Cześć!